Hola chicos, witajcie, z tej strony Grubaska z małego miasta, czyli po prostu Kala. Przybyłam do Was z bloga, którego prowadzę od 1,5 roku. O czym tam piszę, o czym tam prawię? A prawię sobie tam o odchudzaniu. Staram się motywować do działania, inspirować, sama szukam inspiracji i takiej motywacji, takiego kopniaka w dupkę, żeby robić dalej to, co robię. A co ja robię? Właśnie, co ja robię? A żyję sobie i od 2 lat udało mi się zrzucić 40 kg i dlatego też tutaj, kochani, po to jestem, żeby troszeczkę o tym opowiedzieć, dać rady osobom, które walczą ze sobą, a pamiętajcie, warto walczyć, bo każdemu może się to udać. Mi na początku też się wydawało, że to jest coś niemożliwego, a to psikus, da się? Da się, wszystko się da, nie zapominajcie o tym. Właśnie po to tu jestem, żebyśmy się razem podchudzali, po co? Żebyśmy się razem motywowali, o tak, że kiedy będzie trzeba, to damy sobie takiego kopniaka w tyłeczek, żebyśmy mogli ruszyć do przodu. Przepraszam, jeżeli będę mówiła nieskładnie. Takie życie, po prostu. Może przyjdzie wprawa, ale to oczywiście wszystko z czasem. Co ja tu tak się nie będę rozgadywać się. Czas pokaże, jak ten kanał będzie wyglądać, ale mam nadzieję, że zachęcę Was swoją osobą, swoimi pomysłami do tego, abyście tutaj zaglądali do mnie. Mam nadzieję, kochani, że się polubimy, nawiążemy fajną więź i że wyjdzie coś z tego naprawdę fajnego, coś takiego, za co nie będę się musiała wstydzić za 10 lat i żeby moje dzieciaczki, mam nadzieję, że kiedyś będą, że w sensie, że kiedyś będę miała, że kiedyś będą dumne i powiedzą tak, tak, Kala, ta grubaska to moja mama. I tyle. Czekajcie na kolejny filmik i buziaczki, do zobaczenia i przepraszam za mój wygląd, nie znam się kompletnie na tych makijażowych sprawach, ale wierzę, że ja się mogę nauczyć tak różnych spraw, więc YouTubie, witaj, kłaniam się i jeszcze raz się żegnam, bo już setny raz, ale do zobaczenia już teraz na serio. Pa, pa, kochani.